Książę Karol, nowy król Wielkiej Brytanii, opublikował oficjalne oświadczenie po śmierci Elżbiety II. Monarchini miała 96 lat. Królowa Elżbieta II nie żyje. Wiadomość obiegła świat i wywołała zrozumiałe poruszenie nie tylko w Zjednoczonym Królestwie. Elżbieta II w pełni zasłużyła sobie bowiem na nazywanie jej ikoną popkultury. Monarchini odeszła w spokoju, w towarzystwie bliskich, w czwartek późnym popołudniem. Nowym królem został książę Karol. Nie wiadomo jeszcze, jakie imię obejmie, wstępując na tron, może być Karolem III. Media podają póki co, że na noc Karol z Camillą, nową królową, zostaną w Balmoral, a dopiero w piątek przyjadą do Londynu. Karol opublikował oficjalne oświadczenie, w którym we wzruszających słowach pożegnał matkę. Śmierć mojej ukochanej matki, jej królewskiej mości, to dla mnie i dla wszystkich członków mojej rodziny chwila największego smutku, czytamy. Głęboko opłakujemy odejście cenionego władcy i ukochanej matki. Wiem, że jej brak będzie głęboko odczuwany w całym kraju, królestwach i wspólnocie oraz przez niezliczonych ludzi na całym świecie. Wiedza o szacunku i głębokim uczuciu, w którym królowa była tak szeroko darzona, sprawi, że podczas okresu żałoby i zmian moja rodzina i ja będziemy pocieszani i podtrzymywani na duchu. Uroczystości pogrzebowe królowej Elżbiety II zaplanowano na niedzielę 18 września.